Witam bardzo serdecznie w dość nietypowym i prawdopodobnie ostatnim tego typu openingu na YouTubie. Partnerem dzisiejszego filmu jest Diablo Chairs. Raczej nikomu nie muszę przedstawiać ich foteli, gdyż te rogi są rozpoznawalne w całej Europie. Fotel Diablo pozwoli Ci na długie godziny huntów czy farmienia golda bez poczucia dyskomfortu. Na stronie Diablo Chairs znajdziesz wiele nowych modeli w kilku wersjach kolorystycznych, od zwykłych klasycznych czarnych, aż po ekstrawaganckie z kolorowymi wstawkami. Modele są dostępne w aż trzech rozmiarach, dzięki czemu to fotel Diablo dopasuje się do Ciebie, a nie na odwrót. Moim zdaniem są to najwygodniejsze fotele gamingowe na świecie. Obczaj koniecznie wszystkie modele foteli Diablo na ich stronie. Linki znajdziesz w opisie tego filmu. Dzisiaj jest ze mną Wikadny.
Siemano.
Tak jak powiedziałem, jest to dość nietypowy opening, gdyż będziemy otwierać Surprise Cube, które już nie są dostępne w ogóle w Tibii od momentu wejścia Tibia Drome. Z takich cube'ów możemy oczywiście wyciągnąć różnego rodzaju pierdoły, pierdoły typu kryształki, pomarańcze, pieniądze, ringi, czy też nawet potiony, ale możemy też wyciągnąć takie fajne kolekcjonerskie lalki, które są repliką demonów, które były dostępne kiedyś na tibijskich arenach. E, tak już trochę zdradziłem, że te Surprise Cube właśnie były dostępne z aren. Obecnie możemy pozyskać podobny przedmiot, który, który wygląda tak samo, ale nazywa się Drome Cube i nie lecą z niego już te demonki, a te nowe potiony, które są nagrodą za Tibia Drome. W sumie wraz z Wikadnym i Torusem zbieraliśmy je już od, nie wiem, chyba od roku, e, póki oczywiście były te areny i udało nam się uzbierać pięćdziesiąt sztuk. Dalej, no niestety, weszła Tibia Drome, nie było już czasu e, i musieliśmy przerwać e, zbieranie. Te demonki, które chcemy wydropić, te laleczki, obecnie również można zdobyć z Tibia Drome. Tylko że oczywiście będziemy potrzebować na to dosyć sporo punktów. Różnego koloru demony wymagają również różnej ilości punktów, tak też najtańsze powinny być brązowe demony, później zielone, niebieskie, potem czarne i na końcu e, czerwony, bo jest on dostępny za sześć tysięcy punktów, czyli teoretycznie no, powinien być najwięcej warty i też na niego będziemy polować. Czy się uda zdobyć jakiegokolwiek demona? Tego nie wiem. Trzymajcie kciuki i zaraz lecimy z pierwszym cubem. W sumie to nawet nie wiemy, czy nam się ten opening zwróci. Taki jeden cube kosztował około osiemset ka do jeden K K. Obecnie w historii marketu możemy zobaczyć, że cuby były sprzedane za jeden K K za sztukę. Także cały opening, czyli pięćdziesiąt cubów, by nas kosztował pięćdziesiąt K K. Oczywiście nie możemy tego w taki sposób liczyć, ale czysto teoretycznie warto to podkreślić. Za ile się sprzedał takie demonki? Nie mam pojęcia, nie było ofert kupna, sprzedaży. Nie wiadomo, ile są tak naprawdę warte. To co, Wikadny, zaczynamy?
Ja jestem gotowy.
No to czyń honory, otwieraj pierwszego.
Bum.
I nic. Dobra, to lecimy z następnym.
Kasa.
Co to jest? Time Ring.
Też nic.
Powiem ci, że tego nawet nie widać, jak to otwieramy. Może ja się obrócę. Ta kostka tutaj zasłania. Co to jest? Life Ring. Dobra, nie, Ring of Healing, co ja mówię. Następny.
Same ringi, stealth ring. Będziemy mieć cały komplet w sumie ringów. Mamy pierwszy kryształ.
O, kryształek.
To też dużo warte nie jest, ale okej. Pomarańcze, o kurde.
Jakby ktoś był głodny.
W sumie zapomniałem, że to z tego leci. Energy Ring, coś nowego. Okej. Co tu mamy? Ring of Healing, kolejny. O, kryształ.
Kryształek.
Nice. No, powiem ci pieniądze. W sumie nie liczymy, ile otworzyliśmy ich, a ciężko będzie teraz sprawdzić tak naprawdę, ile zostało do końca. Jest Dwarfen Ring. O, kolejny.
Kolejny.
No zobaczymy, kto otworzy demonka. Otwieramy w sumie po jednym boksie każdy. I... A to moja kolej, dobra. O! Proszę bardzo, Bullseye Potion.
Pierwsza płatka.
Całkiem nieźle, pomarańcze. Okej. Crystal Splitter. <clears throat> Mam pewne obawy, bo że w ogóle nie trafimy demonka. To by był przypał. Na pięćdziesiąt boksów nie trafić ani jednego demona. Trochę szkoda by było <laughs> tak naprawdę. I pieniądze. To nie dużo pieniędzy, pięćset G P. No, pięćset G P.
O, a masz więcej pieniędzy.
Mamy pieniędzy. Kupimy sobie coś ładnego albo demonka. Hmm. Trzeci Dwarfen Ring. Jest Crystal Splitter, ale to innego koloru. I pomarańcze. Za chwilę będą się te ringi gdzieś indziej przerzucić, bo mi miejsce w plecaku zajmują. Pierwszy stack już skończyliśmy. To nieźle. Co to jest? Giant Shimmering Pearl. Nice.
O. Całe trzy K. O, Mastermind Potion.
Mastermind. pięćset G P. Grubo. O, pięćset G P. Coś czuję, Mikady, że będziemy w plecy.
Y, też mam takie przeczucie.
Chociaż jeden demon, jakikolwiek, nawet ten brązowy niech siądzie. Nie no, dwa by się przydały, po jednym na głowę. Dwa.
Na razie się nie wróży, żeby jakikolwiek był.
Na razie to przypał. Ojej, kryształ. E, Giant Shimmering Pearl to ta druga. Okej. Przerzucę sobie tutaj ringi, żeby zwolnić troszkę miejsca i zostawię tylko stakowalne przedmioty w tym plecaku. W sumie mam propozycję. Otwieramy po jednym boksie, więc kto trafi demonka jako pierwszy, wygrywa jeden K K od drugiej osoby. Co ty na to?
Jeden K K.
jeden K K.
Okej.
Okej, no to lecimy. Teraz moja kolej. <laughs> Pomarańcza. Także dodaliśmy trochę pikanterii.
Potion.
Mm, Crystal Splinter. Mam fragment, czy miałem na to mówię splintery, nie mam pojęcia. Ale mogliby coś dać tutaj lepszego w tych cubach, bo... Ach, takie śmieci to... Na pewno nam się nic tutaj nie zwróci.
Za takiego cuba, no to...
<laughs> No w sumie ciekawe jestem, czy ktoś by w ogóle te cuby kupił. Bo to łatwo powiedzieć, że jest cena jeden K K za cuba, ale czy ktoś to w ogóle kupi? Obecnie, skoro można te demony zdobyć z Tibia Drome, lepiej sobie chyba to wyfarmić i po prostu E, I po prostu go chyba kupić. Mamy dwa Ringa. To źle wróży, bo to znaczy, że nam zostały tylko <laughs> te cuby na dole oraz te dwa na górze. O kurde.
Ja tutaj przerzucę.
Ta jest bliżej, tak.
Wszystkie na środek.
O, może być. Dobra, uwaga. Ko-, kogo teraz kolej, ty?
Ty dawaj.
No dobra, to uwaga. Ostatnie sztuki. Crystal, Crystal Splinter. To nieźle.
Niby ostatnie sztuki, ale dalej jest nadzieja.
No jest nadzieja, oczywiście, że tak. <laughs> Kurde, Crystal.
Tylko coraz szybciej znika.
Ajajaj. Oj. Dobra, zostało po jednym cube, to co?
I ostatnie dwie. Na trzy, cztery.
Chyba tak. To co, gotowy?
Trzy, cztery.
Ry. <laughs> To nieźle. Oh. Może lepiej nie przeliczajmy, ile to by kosztowało, bo się idzie za głowę złapać.
Ja jestem ciekaw, czy chociaż za jednego cuba by nam się zwróciło. Chociaż za jedną dziesiątą cuba.
Nie. Powiem tak, nie muszę tego liczyć, ale patrząc na te plecaki z tymi ringami, z tym wszystkim, to nam się nie zwróciło. No dobra, policzmy. Przejdźmy jednak do podsumowania, ale zanim jeszcze podsumujemy, to jednak sprawdziliśmy ceny demonków i się okazało, że posiadają one jakieś wartości, czyli ktoś po prostu nimi handlował na markecie. Brown Pit Demon tutaj pokazuje cenę na Sakurze siedemdziesiąt osiem ka, to nie jest dużo, ale cieszył się nawet z tego demona. E, następny mamy Green Pit Demon za trzysta pięćdziesiąt ka niby był sprzedany. E, Blue oraz Red nie były sprzedane, a Black Pit Demon poszedł za ponad dwa K K, więc też całkiem spoko cena. Oczywiście musiałby nam wypaść w cholerę tych demonów, żeby to się w ogóle teoretycznie zwróciło, no ale fajnie by było chociaż jedną, jedną jakąkolwiek figurkę wyciągnąć. Nam no, siadło nieco mniej, nieco mniej, bo za pierścienie mieliśmy dziesięć ka niecałe i to tak ceny były lekko zawyżone, a za te wszystkie tutaj kryształki i, i pomarańcze mamy niecałe trzydzieści ka, więc niecałe czterdzieści ka wyciągnęliśmy z pięćdziesięciu Surprise Cube'ów. Czy warto było to otwierać? Trzeba było sprzedać? Nie wiem. Nie zapłaciliśmy za to ani grosz, farmiliśmy je, ewentualnie zapłaciliśmy za nie swoim czasem, więc myślę, że taki opening fajnie, że i tak się znalazł na kanale. Wikady, dziękuję Ci bardzo za pomoc w organizacji tego openingu i za udział w openingu.
No szkoda, że się nie udało nic zlucić, ale no, może w przyszłości.
Może w przyszłości, może Dromcuby zaczniemy zbierać i może Dromcuby będziemy otwierać z tymi nowymi potkami.
Ja nubki mam.
<laughs> Ja też punkty zbieram, więc kto wie, może się uda.
Za pięć lat się widzimy.
Dokładnie. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym tibijskim filmie i na tibijskich szlakach.
Siemano.
Piona!
Dobra, to masz tutaj Time Ringa, Energy Ringa, w sumie drugiego sobie zostawię, może to trzy Dwarfen Ringi. Yy, masz tutaj Ring of Healing dwa razy, to by się bardziej przydadzą i Stealth Ringa. Masz też te kryształy, ja sobie zostawię te kryształy, masz pięć tych, jedną perełkę.
Na runę.
Masz też, w sumie masz te, te półtorej K na pół siano, bogactwa i czterdzieści pomarańczy.
Bogactwa.
Proszę bardzo. Nie wiem, czy jest porówno, ale niech straca.
Człowiek skurczybyk. Po prostu wziął, wrzucił Energy Ringa postaci magicznej. No, dziena, dziena.